En esta noche que se abre como un manto suave sobre cada corazón cansado, esta oración comienza envolviendo el alma con una paz que no viene del mundo, sino del cielo. Una paz que atraviesa cada pensamiento inquieto y cada temor escondido. Porque ahora, mientras el silencio de la noche se instala, la presencia de Dios se acerca con ternura, sosteniendo tu espíritu y recordándote que no estás solo, que cada carga que has llevado durante el día puede ser entregada, una por una, en las manos del Padre que nunca duerme. Y mientras escuchas estas palabras, deja que tu respiración se calme, que tu mente se aquiete y que tu corazón se abra, porque este es el momento sagrado donde toda preocupación, toda ansiedad y todo peso que oprime tu interior comienza a disolverse bajo la protección divina. Y es aquí donde se invita a cada persona que escucha a escribir en los comentarios su petición de oración, su preocupación más grande, su miedo o su sueño, porque al compartirlo, ese clamor se convierte en una semilla de fe que será levantada delante de Dios en esta oración poderosa de la noche, creando una conexión espiritual que une corazones alrededor del mundo bajo el mismo propósito de buscar descanso, protección y consuelo en el amor eterno del Creador. En esta quietud nocturna, cada palabra de esta oración se convierte en un refugio, un lugar seguro donde el alma encuentra descanso, porque Dios extiende su mano y cubre con su luz cada rincón oscuro de la mente, limpiando los pensamientos que causan insomnio, preocupación o angustia. Y ahora, mientras esta oración continúa, se declara que toda carga del día, todo problema financiero, toda herida emocional y toda invisible pero real. Y por eso, quien escucha es guiado a escribir en los comentarios aquello que más le pesa en el corazón, para que esta oración lo envuelva y lo eleve hacia el cielo como un acto de entrega total, porque al dejar tu petición escrita, estás dando un paso de fe que abre puertas espirituales, permitiendo que la paz de Dios descienda sobre tu vida como una brisa suave que calma el alma y restaura la esperanza en medio de la noche. Porque al dejar tu petición escrita, estás dando un paso de fe que abre puertas espirituales, permitiendo que la paz de Dios descienda sobre tu vida como una brisa suave que calma el alma y restaura la esperanza en medio de la noche. Amor. Y ninguna batalla es demasiado grande para su mano. Por eso se invita nuevamente a cada persona a dejar su comentario con su petición, porque cada palabra escrita se transforma en una declaración de fe que rompe cadenas, libera la mente y permite que el descanso verdadero llegue, trayendo una noche de paz profunda, sueños tranquilos y una renovación completa del espíritu. En esta noche bendecida, La oración se convierte en un escudo que cubre cada hogar, cada familia y cada corazón que escucha, porque Dios envía su protección como una muralla de luz alrededor de tu vida, alejando todo miedo, toda inseguridad y todo pensamiento negativo que intenta robarte la paz. Y mientras estas palabras se pronuncian, se declara que tu descanso es sagrado, que tu sueño es cuidado por el cielo y que tu alma es abrazada por la presencia divina. Por eso se pide que escribas en los comentarios tu nombre y tu necesidad, para que esta oración nocturna la lleve directamente ante el trono de Dios, donde cada lágrima es vista, cada clamor es escuchado y cada corazón cansado encuentra alivio. Mientras la noche avanza y el mundo se aquieta, esta oración sigue envolviendo tu espíritu con una calma profunda, recordándote que no importa lo que haya pasado durante el día, en este momento puedes soltar, puedes descansar y puedes confiar, porque Dios está obrando incluso cuando no lo ves, y esta verdad se sella en tu corazón a través de cada palabra pronunciada aquí, creando una atmósfera de seguridad y esperanza que te acompaña hasta que el sueño llegue. Y una vez más se invita a que dejes en los comentarios tu petición, porque al hacerlo, te unes a una cadena de fe que se eleva en esta noche, llevando tu voz directamente al cielo y permitiendo que el poder de Dios toque tu vida mientras duermes bajo su protección. En el silencio profundo de esta noche, la oración continúa como un susurro celestial que atraviesa cada rincón del corazón, creando un espacio donde el alma puede finalmente descansar sin miedo, porque la presencia de Dios se manifiesta como un manto de paz que cubre cada pensamiento, cada recuerdo y cada herida. Y ahora, mientras estas palabras fluyen, se declara que toda ansiedad, toda preocupación por el mañana y todo cansancio emocional se disuelve bajo la luz divina. Y en este ambiente sagrado se invita nuevamente a cada persona a escribir en los comentarios su petición de oración, porque cada palabra que escribes se convierte en una llave espiritual que abre puertas de sanidad, provisión y descanso, permitiendo que la gracia de Dios entre en tu vida con poder y transforme tu noche en un refugio de calma y restauración. Esta oración de la noche sigue guiando el espíritu hacia un estado de profunda tranquilidad, donde la mente se libera de pensamientos repetitivos y el corazón deja de luchar contra el miedo, porque Dios toma el control y establece su orden perfecto en tu interior. Y mientras esto sucede, se proclama que tu descanso es un regalo divino, un momento donde el cielo toca la tierra y tu alma es renovada. Por eso se anima una vez más a dejar tu comentario con tu necesidad o tu agradecimiento, ya que cada petición escrita se eleva como una oración viva que fortalece tu fe y permite que el poder de Dios actúe incluso mientras duermes, envolviéndote con su protección y su amor inagotable. En esta atmósfera de paz, la oración se convierte en una melodía suave que acompaña tu respiración y calma los latidos del corazón, recordándote que no necesitas cargar solo con tus preocupaciones, porque Dios las sostiene por ti. Y mientras estas palabras siguen fluyendo, se declara que toda carga que has llevado durante el día es reemplazada por una sensación de ligereza, seguridad y esperanza. Y por eso se invita otra vez a escribir en los comentarios aquello que más necesitas que Dios toque en tu vida, porque al hacerlo, tu fe se activa y tu noche se transforma en un encuentro espiritual que trae descanso profundo y sueños llenos de tranquilidad. La oración continúa envolviendo cada pensamiento con la luz de Dios, creando una barrera contra todo temor, toda angustia y toda inquietud. Y ahora se afirma que tu hogar está protegido, tu mente está en paz y tu corazón está seguro bajo el cuidado del Padre. Y en este momento de conexión espiritual se pide que escribas tu petición en los comentarios, para que esta oración la cubra y la eleve, porque cuando compartes tu necesidad, permites que la fe se manifieste de manera más profunda, trayendo una noche de descanso real, restauración interior y una sensación de calma que permanece hasta el amanecer. Mientras esta noche avanza, la oración sigue siendo una fuente constante de consuelo y seguridad, recordándote que incluso en la oscuridad, la luz de Dios nunca se apaga y que su amor te rodea como un escudo invisible que te protege de todo mal. Y por eso se vuelve a invitar a dejar tu comentario con tu pedido de oración, porque cada palabra escrita es un acto de confianza que fortalece tu espíritu y permite que el poder divino actúe mientras duermes, guiándote hacia un descanso profundo, una mente tranquila y un corazón lleno de paz bajo la protección eterna de Dios. W tej spokojnej godzinie nocy modlitwa płynie dalej jak cichy strumień, który obmywa serce ze zmęczenia całego dnia, ponieważ teraz, gdy świat zwalnia, a myśli zaczynają cichnąć, obecność Boga staje się jeszcze bliższa i bardziej realna, otaczając duszę niewidzialnym światłem pokoju i bezpieczeństwa. I w tym świętym momencie każde zmartwienie, każdy lęk o jutro, każda troska związana z rodziną, zdrowiem, pracą czy finansami zostaje złożona u stóp Boga, który troszczy się o wszystko.
A ta modlitwa prowadzi słuchającego do aktu całkowitego oddania, zachęcając, aby w komentarzach zapisać swoją intencję modlitewną, swoje największe obciążenie lub pragnienie serca, ponieważ każde zapisane słowo staje się wołaniem wiary, które unosi się ku niebu i pozwala, aby noc została przemieniona w czas duchowego ukojenia, ochrony i odpoczynku pod skrzydłami Najwyższego. Finansami zostaje złożona u stóp Boga, który troszczy się o wszystko. A ta modlitwa prowadzi słuchającego do aktu całkowitego oddania, zachęcając, aby w komentarzach zapisać swoją intencję modlitewną, swoje największe obciążenie lub pragnienie serca, ponieważ każde zapisane słowo staje się wołaniem wiary, które unosi się ku niebu i pozwala, aby noc została przemieniona w czas duchowego ukojenia, ochrony i odpoczynku pod skrzydłami Najwyższego. Modlitwa tej nocy buduje w sercu przestrzeń ciszy, w której umysł przestaje walczyć, a dusza zaczyna odpoczywać, bo Bóg przejmuje kontrolę nad tym, czego nie potrafimy już unieść sami. I teraz ogłasza się, że każda bezsenna myśl zostaje uspokojona, każde napięcie opuszcza ciało, a serce wypełnia się głębokim pokojem, który nie zależy od okoliczności. I w tym momencie ponownie zaprasza się każdego, aby napisał w komentarzu swoją prośbę o modlitwę, ponieważ to, co zostaje zapisane z wiarą, jest powierzane Bożej opiece, a ta noc staje się czasem uzdrowienia emocji, przywrócenia nadziei i odbudowania sił wewnętrznych, gdy dusza pozwala sobie na prawdziwy odpoczynek w obecności Boga. W miarę jak noc staje się coraz głębsza, ta modlitwa nadal otula serce jak ciepły płaszcz, przypominając, że nawet gdy oczy się zamykają, Bóg czuwa nieustannie, strzegąc snu, domu i całego życia. I teraz ogłasza się ochronę nad każdym, kto słucha tych słów, ochronę przed lękiem, złymi myślami i wszelkim niepokojem, a w 1900 tej atmosferze zaufania i wiary zachęca się, aby w komentarzach wpisać swoje imię i intencje, ponieważ ta modlitwa obejmuje każdą zapisaną prośbę, niosąc ją przed oblicze Boga, który zna serce i odpowiada w swoim czasie, przynosząc pokój, który towarzyszy aż do poranka. Ta nocna modlitwa trwa dalej, prowadząc duszę ku całkowitemu zawierzeniu, gdzie nie ma już miejsca na strach ani niepewność, ponieważ serce odpoczywa w świadomości, że wszystko zostało powierzone Bogu i w tej chwili wypowiadane są słowa, które umacniają wiarę, przywracają spokój i przygotowują umysł na głęboki, regenerujący sen.
A każdy, kto słucha, jest zaproszony, by jeszcze raz zostawić w komentarzu swoją intencję modlitewną, ponieważ wspólna modlitwa tej nocy tworzy duchową więź, która przynosi ukojenie, ochronę i poczucie, że nawet w ciszy nocy nie jest się samemu, lecz jest się bezpiecznie prowadzonym i strzeżonym przez Boga. W tej ciszy, która otula wszystko jak miękki welon, modlitwa nadal prowadzi serce w głąb Bożego pokoju, gdzie każdy oddech staje się spokojniejszy, a każda myśl coraz lżejsza, ponieważ obecność Boga działa jak balsam na zmęczoną duszę, kojąc rany, łagodząc napięcia i przywracając wewnętrzną równowagę. I teraz w tej nocnej chwili ogłasza się, że żaden ciężar nie jest zbyt wielki, aby został uniesiony przez Boga. Żaden problem nie jest zbyt trudny, aby nie mógł zostać rozwiązany. A każdy, kto słucha, jest zaproszony, by wpisać w komentarzu swoją prośbę o modlitwę, swoje największe zmartwienie lub swoje ukryte pragnienie, ponieważ każde słowo zapisane z wiarą staje się mostem między sercem a niebem, przynosząc poczucie, że tej nocy nie trzeba już walczyć samemu, bo Bóg przejmuje to, co najtrudniejsze. Ta modlitwa nocy wciąż płynie jak delikatna melodia, która uspokaja umysł i wprowadza duszę w stan głębokiego zaufania, gdzie strach ustępuje miejsca nadziei, a napięcie zamienia się w spokój, bo Bóg w swojej miłości otacza każdego niewidzialną tarczą ochrony. I teraz wypowiadane są słowa, które zamykają drzwi przed niepokojem, a otwierają je przed odpoczynkiem. I dlatego jeszcze raz zachęca się, aby w 1900 komentarzu zapisać swoją intencję, ponieważ ta modlitwa obejmuje każdą potrzebę, każdą łzę i każde wołanie, niosąc je przed oblicze Boga, który daje sen pełen pokoju, serce wolne od lęku i noc wypełnioną cichą, uzdrawiającą obecnością. W tej świętej ciszy modlitwa nadal rozlewa się po wnętrzu jak spokojne światło, które wypełnia każdy zakamarek serca, przynosząc ukojenie tam, gdzie wcześniej był niepokój. I teraz, gdy noc staje się głębsza, Boża obecność działa jeszcze intensywniej, otaczając duszę ochroną, której nie widać, ale którą można poczuć w spokoju umysłu i lekkości serca. I w tej atmosferze zawierzenia ogłasza się, że wszystko, co było trudne, wszystko, co bolało i wszystko, co wywoływało lęk, zostaje teraz oddane w ręce Boga. A każdy, kto słucha, jest zaproszony, aby w komentarzach zapisać swoją intencję modlitewną, ponieważ każde zapisane słowo jest jak szept wysłany do nieba, który zostaje przyjęty z miłością i zamieniony w błogosławieństwo na tę noc. Ta nocna modlitwa prowadzi dalej w stronę głębokiego odpoczynku, gdzie ciało się rozluźnia, myśli zwalniają, a dusza zaczyna odczuwać prawdziwe bezpieczeństwo, bo Bóg czuwa nad każdym oddechem i każdym snem i teraz ogłasza się, że żaden koszmar, żaden strach i żadna negatywna myśl nie mają mocy, by Zakłócić ten święty czas odpoczynku i dlatego jeszcze raz zachęca się, by w komentarzu zostawić swoją prośbę o modlitwę, ponieważ ta wspólna modlitwa tworzy duchową przestrzeń, w której serca łączą się w wierze, a noc staje się miejscem uzdrowienia, pokoju i cichej, ale potężnej obecności Boga, która trwa aż do świtu. W tej nocnej chwili, gdy wszystko wokół milknie, modlitwa wciąż trwa, tworząc bezpieczną przestrzeń, w której serce może wreszcie odetchnąć bez lęku, ponieważ Boża obecność przenika ciszę i zamienia ją w źródło pokoju, który ogarnia myśli, emocje i wspomnienia. I teraz ogłasza się, że każda troska związana z jutrem, każda obawa o przyszłość i każdy ciężar, który nosiłeś przez cały dzień, zostaje zdjęty z twoich ramion i złożony w dłoniach Boga, który nigdy nie zawodzi, a w tym świętym momencie ponownie zaprasza się każdego, aby zapisał w komentarzu swoją intencję modlitewną, ponieważ to, co jest powierzane Bogu w wierze, zostaje objęte Jego troską, przynosząc tej nocy głęboki spokój, bezpieczeństwo i poczucie, że wszystko jest pod kontrolą nieba. Ta modlitwa nocy nadal prowadzi duszę ku coraz głębszemu odpoczynkowi, gdzie nie ma już miejsca na napięcie, ani na wewnętrzny hałas, bo Boże światło rozprasza każdą ciemność i przywraca harmonię w sercu. I teraz wypowiadane są słowa, które chronią sen, uspokajają umysł i wypełniają wnętrze cichą radością. Ta modlitwa nocy nadal prowadzi duszę ku coraz głębszemu odpoczynkowi, gdzie nie ma już miejsca na napięcie, ani na wewnętrzny hałas, bo Boże światło rozprasza każdą ciemność i przywraca harmonię w sercu. I teraz wypowiadane są słowa, które chronią sen, uspokajają umysł i wypełniają wnętrze cichą radością. W tej spokojnej głębi nocy modlitwa wciąż płynie jak delikatne światło, które nie gaśnie nawet wtedy, gdy wszystko wokół pogrąża się w ciemności, ponieważ obecność Boga pozostaje niezmienna i wierna, otaczając serce ochroną, która przynosi poczucie bezpieczeństwa i ukojenia. I teraz ogłasza się, że każdy, kto słucha tych słów, jest przykryty Bożą opieką, że żaden strach nie ma już dostępu do twojego wnętrza, a każda myśl pełna niepokoju zostaje zastąpiona spokojem i zaufaniem. I w tym momencie jeszcze raz zaprasza się, aby w komentarzu wpisać swoją intencję modlitewną, ponieważ każde zapisane słowo jest aktem wiary, który otwiera drzwi dla Bożego działania w tej nocy, przynosząc głęboki, regenerujący sen i poczucie, że nie jesteś sam nawet w najcichszych godzinach. Ta nocna modlitwa nadal prowadzi duszę ku pełnemu odpoczynkowi, gdzie serce zwalnia, a umysł przestaje walczyć z myślami, bo Bóg przejmuje to, co było zbyt ciężkie do uniesienia. I teraz wypowiadane są słowa, które napełniają wnętrze spokojem, nadzieją i pewnością, że jutro znajduje się w rękach Stwórcy.
Dlatego jeszcze raz zachęca się, by zostawić w komentarzu swoją prośbę lub swoje dziękczynienie, ponieważ ta wspólna modlitwa tworzy duchową atmosferę, w której ta noc staje się czasem uzdrowienia, odnowy i głębokiego pokoju, który trwa aż do poranka. W tej nocnej ciszy modlitwa nadal otula serce jak miękki płaszcz pokoju, który chroni przed wszelkim niepokojem i przywraca duszy poczucie bezpieczeństwa, ponieważ Boża obecność nie słabnie nawet na chwilę, lecz trwa nieustannie, czuwając nad Twoim snem, Twoim domem i Twoim życiem. I teraz ogłasza się, że wszystkie obawy, które próbowały odebrać Ci spokój, tracą swoją moc, a w ich miejsce przychodzi głębokie zaufanie do Boga, który prowadzi wszystko ku dobremu. Dlatego w tej świętej chwili ponownie zaprasza się, aby w komentarzu zapisać swoją intencję modlitewną, bo każda prośba oddana w wierze zostaje objęta Bożą troską i zamienia tę noc w czas odpoczynku, uzdrowienia i duchowego odnowienia. Ta modlitwa nocy płynie dalej jak cichy strumień łaski, który obmywa myśli i emocje, uwalniając je od napięcia i zmęczenia, i teraz wypowiadane są słowa, które przynoszą pocieszenie, ochronę i pewność, że nic nie jest poza zasięgiem Bożej miłości. Dlatego jeszcze raz zachęca się, by w komentarzu zostawić swoje imię, swoją potrzebę lub swoje dziękczynienie, ponieważ ta wspólna modlitwa łączy serca w jedną duchową harmonię, sprawiając, że ta noc staje się przestrzenią pokoju, bezpieczeństwa i cichej obecności Boga, która towarzyszy aż do świtu. W tej ostatniej chwili nocy modlitwa dochodzi do swojego spokojnego zwieńczenia, jak łagodne światło, które pozostaje nawet wtedy, gdy wszystko wokół pogrąża się w ciszy, ponieważ Boża obecność nadal otacza Twoje serce, Twój umysł i Twoje życie niewidzialnym, ale potężnym płaszczem ochrony. I teraz ogłasza się, że każdy lęk, każda troska i każda niepewność zostały już oddane w ręce Boga, który czuwa nad Tobą z miłością i wiernością, a w tej świętej chwili jeszcze raz zaprasza się, aby w komentarzu zostawić swoją intencję modlitewną, swoje imię lub swoją prośbę, bo każde słowo zapisane z wiarą pozostaje przed obliczem Boga jako świadectwo zaufania, które przynosi tej nocy pokój, bezpieczeństwo i głęboki odpoczynek. Teraz ta modlitwa zamyka się w atmosferze pełnej spokoju, gdzie serce jest ciche, myśli są lekkie, a dusza gotowa na sen pod opieką Najwyższego. I ogłasza się, że Twój odpoczynek jest błogosławiony, Twój sen jest chroniony, a jutro znajduje się w rękach Boga, który prowadzi wszystko ku dobru, dlatego ta noc staje się czasem odnowy, uzdrowienia i duchowej siły, która przygotowuje cię na nowy dzień pełen nadziei, a w tym momencie ciszy pozostaje tylko pokój, zaufanie i świadomość, że jesteś bezpieczny w obecności Boga, który nigdy nie opuszcza i nigdy nie przestaje czuwać nad twoim życiem. W tej końcowej ciszy, która zapada po modlitwie, słowa wciąż niosą w sobie echo Bożej obecności, jak delikatny szept, który pozostaje w sercu nawet wtedy, gdy głos milknie, ponieważ noc nie jest pustką, lecz przestrzenią, w której Bóg działa w ukryciu, odnawiając myśli, uzdrawiając emocje i napełniając duszę spokojem. I teraz ogłasza się, że każdy, kto słuchał tej modlitwy, zostaje otulony niewidzialną ochroną, która strzeże snu, odpędza wszelki lęk i wprowadza serce w głęboki odpoczynek. Dlatego jeszcze raz zaprasza się, aby w komentarzu zapisać swoją intencję lub swoje dziękczynienie, bo nawet po zakończeniu słów modlitwa nadal trwa w duchu, unosząc każdą prośbę przed oblicze Boga. Ta noc pozostaje teraz wypełniona ciszą pełną znaczenia, gdzie nie ma już potrzeby walki ani niepokoju, bo wszystko zostało powierzone w ręce Boga, który czuwa nad tobą aż do poranka. I w tej spokojnej przestrzeni serce może po prostu odpocząć, oddychając spokojnie i bezpiecznie, wiedząc, że nic nie jest poza zasięgiem Bożej miłości, a ta noc staje się mostem między zmęczeniem dnia a nową siłą jutra, prowadząc duszę ku regeneracji, nadziei i pokojowi, który trwa nawet wtedy, gdy oczy są zamknięte, a świat pogrążony w śnie. W tej głębokiej ciszy, która teraz wypełnia przestrzeń po modlitwie, serce nadal pozostaje zanurzone w pokoju, jakby było trzymane w bezpiecznych dłoniach Boga, ponieważ Jego obecność nie kończy się wraz ze słowami, ale trwa nieprzerwanie, czuwając nad każdym snem i każdym oddechem. I teraz ogłasza się, że cała noc jest otoczona światłem, które odpędza wszelki niepokój, wszelką ciemność i wszelką niepewność, a dusza może odpoczywać w pełnym zaufaniu, dlatego jeszcze raz zaprasza się, aby w komentarzu zapisać swoją intencję modlitewną lub swoje podziękowanie, bo każde słowo pozostaje przed Bogiem jako znak wiary, który tej nocy przynosi ochronę, spokój i wewnętrzne uzdrowienie. Ta noc staje się teraz świętym czasem regeneracji, w którym ciało odnajduje ulgę, umysł odzyskuje jasność, a serce napełnia się cichą radością, ponieważ Bóg działa nawet wtedy, gdy ty odpoczywasz, odnawiając siły i przygotowując drogę na nowy dzień, i w tej spokojnej atmosferze pozostaje tylko poczucie bezpieczeństwa, delikatna obecność Boga i pewność, że wszystko, co zostało powierzone w modlitwie, znajduje się teraz w najlepszych możliwych rękach, prowadząc cię przez noc ku porankowi pełnemu nadziei i światła. W tej ostatecznej ciszy nocy modlitwa dopełnia się jak spokojny oddech, który wprowadza duszę w głęboki, bezpieczny sen, ponieważ wszystko zostało już oddane Bogu. Każda troska, każdy lęk i każde pragnienie serca spoczywa teraz w Jego rękach, a Jego obecność otacza cię jak niewidzialna tarcza, strzegąc twojego snu, twojego domu i twojego życia. I w tej świętej chwili jeszcze raz zaprasza się, aby w komentarzu zapisać swoją intencję modlitewną lub swoje imię, bo nawet po zakończeniu słów modlitwa nadal trwa w duchu, unosząc każdą prośbę ku niebu, gdzie Bóg z miłością przyjmuje każde wołanie. Teraz noc może spokojnie wypełnić się ciszą, a serce może odpocząć bez ciężaru, bez napięcia i bez strachu, bo Boży pokój pozostaje jak ciche światło, które nigdy nie gaśnie, prowadząc cię przez sen ku nowemu porankowi pełnemu nadziei, odnowy i błogosławieństwa. I w tej świadomości wszystko staje się spokojne, bezpieczne i pełne zaufania, bo jesteś pod opieką Boga, który czuwa nad tobą teraz i zawsze, aż do świtu i każdego kolejnego dnia.